Yo, siemanko, z tej strony xGabsonx. Dzisiaj pokazuję wam o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, jak przejść grę, grę co najmniej w trzy minuty dwie. To nie jest jakby zaliczenie, ale powiedzmy, że jest. Tylko ch- bardziej to jest wypadnięcie za mapę. Ja będę wam rysował, ok? Klikasz to i to. To się za chwilkę pojawi. To łóżeczko. Klikacie na trzy, cztery. Ma być tak, jeżeli się nie mieścisz, źle. Idealnie. Wychodzisz. Musisz być taki mini, mini. Wolę zejść po schodach, bo czasem może się zrobić większy. I patrz. Mieścisz się, mieścisz. I musisz mieć paczek. Poczekaj, zaznaczę ci. Patrzysz tu, patrz cały czas w to kółeczko. Tutaj. Musisz mieć to tak, a nie tak, czy coś takiego. Bo patrz. Wchodzisz i idziesz i, i klikasz kucek. I niby jakieś zakończenie, nie? A to jest po prostu brama do wjazdu samochodem. Możesz widzieć tę mapkę od dołu. Chyba fajny easter egg, nie? Tutaj zakończenie. Tutaj jakieś drzewa. No i spadasz za mapę, nie? To było na dzisiaj tyle i elo zero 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 jest godzina. Więc lećcie już spać, bo za niedługo do szkoły. Elo.